Bla, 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 przestańmy gadać, gadać, zajmując nasze życie mówiąc rzeczy bez sensu, mając nadzieję na pomoc Dory Previn. Mam wujka, który jest bratem mojego, nieżyjącego już, ojca. Czyli właściwie stryja. Dzwoni do mnie średnio co weekend i opowiada o różnych rzeczach. Kiedyś tak samo dzwonił do mnie mój ojciec i opowiadał i mi o codziennych rzeczach, gdzie był, z kim, co jadł na obiad. Co się wydarzyło w mieście, w którym się urodziłem i z którego dawno się wyprowadziłem i którego nie wspominam za dobrze. Wtedy myślałem, że to irytujące. Że zajmuje mi czas. To było za czasów picia, więc tak naprawdę złościłem się na to, że przeszkadza mi w piciu. Dziś słucham wuja w spokoju, dając mu czas się wygadać i rozumiem, że nie ma komu tego wszystkiego powiedzieć, mimo że jego syn mieszka razem z nim. Może właśnie dlatego. I dlatego właśnie jestem potrzebny ja. A ja nie mam problemu z poświęceniem wujowi tych parunastu minut, mimo że zawsze dzwoni w momencie, gdy jestem czymś zajęty. Co więcej, myślę, że nie chcę nikomu tym zadośćuczynić. Raczej dorosłem.